Wam, jak generować link, który będzie Wasze koleżanki, kolegów kierował do konta zakupowego, poprzez który będą mogli sobie z Waszego polecenia założyć konto zakupowe i robić zakupy z 24% zniżką. Jeżeli jesteśmy zalogowani, wchodzimy w zakładkę Materiały dla brand partnerów. A nie, poczekajcie, nie dla brand partnerów. Tak, dla brand partnerów. Tutaj wybieramy kreator linków. I teraz tak, automatycznie podpowiada się nasze ID. Tu jest akurat moje, w Waszym przypadku u Was po zalogowaniu będzie Wasze, ale tak samo można po prostu wpisać inny numer klienta, numer identyfikacyjny mojego sponsora, czyli to jest osoba, pod którą to konto się podepnie, i osoby polecającej, czyli tej, od której wiecie o olejkach, która Was wprowadziła do tego świata aromaterapii. Ja sobie w jednym i w drugim miejscu wpisuję siebie i wtedy jak taka dana osoba założy sobie konto zakupowe, a chce ją przenieść w inne miejsce, to po prostu piszę maila do obsługi klienta z prośbą o przeniesienie. Jak mam kogoś nowego, to od razu widzę takie konto, bo ono jest bezpośrednio pod moim w organizacji, czyli tutaj klikniemy w moją organizację, rozwijają się plusiki, możemy zobaczyć, kto jest u nas, wtedy taka osoba będzie bezpośrednio pode mną. Ten link się tutaj generuje. Kopiujemy sobie ten link i możemy go przesłać SMS-em, WhatsAppem, mailem, jakkolwiek. Jeżeli chcemy, żeby on był troszeczkę krótszy, czy nawet był taki trochę spersonalizowany, są różne aplikacje do skracania linków. Ja akurat mój skracałam poprzez aplikację Bitly. Można sobie w wyszukiwarce wpisać aplikacja do skracania linków Bitly. Ona po prostu nas poprowadzi do tego, żeby sobie wpisać jakąś swoją nazwę, na przykład Świat Olejków. Ja akurat mam Aroma Naturalnie i wtedy mamy taki krótki swój link, ale bez problemu też możemy po prostu używać ten. Ja długi czas używałam ten link, przesyłałam go przez SMS-em czy po prostu mailowo. Także jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam śmiało. Dzięki, pa pa.